Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Różycki. Dziś przeprowadzę uliczną sondę na temat olimpiady. Zobaczę, jaki sport jest najchętniej oglądany przez Polaków. Czy oglądała Pani olimpiadę?
No tak, bardzo. Z moim mężem.
Nie do końca, częściowo tylko.
Tak, oglądaliśmy.
Oglądaliśmy.
Trochę tak.
Oglądali?
Tak.
Ile medali zdobyła Polska?
10.
10.
10.
10?
Nie wiem. 10.
2 złote, 3 srebrne i 4 brązowe.
Blisko.
Blisko?
Blisko, 6 brązowych.
Niewiele, nie pamiętam dokładnie, około 7, 8?
10.
10.
Czy to mało, czy to dużo?
No zdecydowanie za mało.
Mało?
Bardzo słabo.
Słabo.
Na 208 wysłanych olimpijczyków 10 medali to wstyd i hańba.
Nędza.
Nędza.
Bardzo mało, ale porównywalnie z poprzednimi olimpiadami, prawda?
Tak.
Mało, zdecydowanie mało.
Bardzo słabo.
Zdecydowanie za mało.
A jaki sport najchętniej Pani ogląda?
Znaczy akurat kibicowałam na tej olimpiadzie naszej zawodniczce, zapaśniczce, bo akurat pochodzi z naszej miejscowości. No ale niestety nie udało jej się zdobyć miejsca na podium.
Siatkówkę.
A dlaczego?
Ponieważ nasi grają bardzo dobrze.
Lekkoatletyka.
Wyścigi samochodowe?
Łyżwiarstwo. Sporadycznie, naprawdę przy dzieciach akurat nie mam zbyt wiele czasu, a więc telewizja bardzo rzadko jest włączana u nas w domu.
Ja gimnastykę akrobacyjną.
Artystyczną.
No.
Całą lekkoatletykę i podnoszenie ciężarów w szczególności.
Może być piłka, chodzi i zimowe, skoki.
A dlaczego?
No tak w okresie takim to mi się w zimą to wiadomo co jest oglądać. Skoki najlepiej, a latem piłka najbardziej narodowy sport.
Piłkę siatkową.
Siatkówkę.
Zdecydowana większość ankietowanych wiedziała, ile medali zdobyła Polska. Najchętniej kibicowali polskim siatkarzom, choć wyszło jak zawsze, a Polacy bardzo się starali, zawsze kibice będą z nimi.